Zastanawiacie się, czy mały turystyczny grill gazowy może być równie sprawny jak jego stacjonarny odpowiednik? Dzisiaj rzucamy wyzwanie najmniejszemu grillowi gazowemu z całej oferty firmy Napoleon. Model travelq dwieście czterdzieści. Sprawdzimy, czy jego kompaktowe rozmiary idą w parze z wielkimi możliwościami. Czy jest to dobry kompan do grillowych podróży? Zapraszamy do dogłębnej recenzji. travelq dwieście czterdzieści zapakowany jest w bardzo dobrze zaprojektowany niebiesko-biały karton o wymiarach pięćdziesiąt na czterdzieści osiem i sześćdziesiąt osiem centymetrów wysokości. Już na pierwszy rzut oka widać z perspektywy kartonu, co znajduje się w środku, bez żadnych niespodzianek. W środku, w pudełku, grill jest bardzo dobrze zabezpieczony, jest bardzo dużo kartonowych wypełnień, więc nic się w środku nie przesuwa i nie ma obawy o bezpieczeństwo transportu tego grilla. Kiedy już wyciągniemy grill z pudełka, ustawiamy go na solidnych nogach, które stanowią podstawę dla całego grilla. Oczywiście te nogi stanowią element zestawu. W zestawie tym macie również kosz, w którym umieszczamy kartusz. Kartusz jest niezbędny do zasilania grilla. I oczywiście element zestawu stanowi wąż i reduktor do podłączenia kartusza. Jaki to kartusz? Za chwilkę do tego przejdziemy. Również razem z grillem kupujecie tackę ociekową. Tacka ociekowa, która zbiera zwęglone resztki i tłuszcz, który będzie spływał nam tutaj prosto w to miejsce. Do tej tacki ociekowej możecie stosować wymienne foremki aluminiowe, więc czyszczenie będzie bardzo łatwe i szybkie. W sprawie zasilania jest to bardzo ważna funkcja, dlatego dodam to. Możecie bardzo szybko odłączyć kartusz, reduktor na kartusz i podłączyć do tego grilla pełnowymiarową jedenastokilogramową dużą butlę galo-, gazową. Zwracam na to uwagę, bo dla mnie jest to bardzo ważna funkcja tego grilla. To małe urządzenie robi naprawdę duże wrażenie i to niezależnie od tego, czy będziecie grillować na wędkowaniu, w parku, na plaży, czy w zaciszy własnego domu, dzieje się to wszystko tutaj bardzo szybko i dosyć prosto, bo wystarczy, że podłączycie do reduktora kartusz gazowy. W tym przypadku mamy tutaj trzysta gramów paliwa. Takie kartusze dostępne są w większości sklepów typu Decathlon, Castorama. Możecie również takie kartusze kupować w naszym sklepie grilloholicy kropka p l. Zobaczcie, wbijam, przykręcam Odkręcam gaz, a uruchomienie samego grilla jest również szybkie i bezproblemowe. Mamy pokrętło do sterowania mocą palnika. Wbudowana jest tutaj zapalarka. Przekręcam. To wszystko dzieje się szybko. Mocny palnik umożliwia rozgrzanie tego grilla do temperatury prawie trzysta stopni w zaledwie kilkanaście minut. Co kryje się w środku? Do dyspozycji mamy tutaj dosyć duży ruszt. Zobaczcie, rozmiar samego rusztu to dokładnie pięćdziesiąt jeden centymetrów, więc jest tutaj sporo miejsca na, mam nadzieję, że będzie to widać, na trzydzieści pięć centymetrów. Taki ruszt grillowałem na tym grillu, umożliwia mi grillowanie w jednym czasie ośmiu szaszłyków albo przynajmniej kilkunastu kiełbasek. Naprawdę można nawet z tego małego grilla nakarmić kilka osób. W grillu mamy żeliwne ruszty, które bardzo szybko się nagrzewają i dzięki temu, że mamy taki układ tych rusztów, też bez problemu da się uzyskać na mięsie ślady grillowania. Ruszt podzielony jest na dwie równe części, dlatego że możecie na przykład jedną część rusztu wyciągnąć i korzystać w grillu z płyty żeliwnej do smażenia. Również w ofercie akcesoriów przeznaczonych do tego modelu dostępny jest piękny, bo gruby kamień do pieczenia w grillu. Kamień do pieczenia pizzy, kamień do pieczenia innych wypieków. Temperaturę w grillu wytwarza jeden palnik gazowy. W całości wykonany jest ze stali nierdzewnej. Moc tego palnika to prawie dwa i pół kilowata. Jak ten grill grilluje? Mówiłem Wam wcześniej o tym, że ruszt jest pojemny. Spokojnie można urządzić grillowanie nawet dla kilku osób. Natomiast jeśli chodzi o dystrybucję ciepła, dzięki temu, że mamy ciężki ruszt żeliwny, mamy bardzo szybko dostęp do wysokiej temperatury. Ciepło rozchodzi się równomiernie, z lekko niską temperaturą tutaj po bokach, ale jest to taka standardowa rzecz dotycząca większości grilli gazowych. Natomiast umożliwia to również namiastkę grillowania pośredniego, czyli na środku, tutaj gdzie mamy wyższą temperaturę, robię mięso, które wymaga właśnie wyższej temperatury, a na brzegach mogę ułożyć sobie małe warzywa albo na przykład pieczywo. Oczywiście grillowanie to nie tylko przyjemność, ale również konieczność czyszczenia i konserwacji grilla. Właściwa obsługa tego urządzenia w tym zakresie zapewni jego długowieczność, efektywne i zdrowe grillowanie. Jak do tego podejść? Zacznijmy od rusztu żeliwnego. Tak jak w przypadku rusztów żeliwnych w grillu gazowym, możecie przystąpić do czyszczenia od razu albo przed następnym grillowaniem. To, o czym nie wolno zapominać, to to, że ruszt żeliwny wymaga sezonowania olejem, czyli żeliwa nie myjemy w wodzie, tylko po skończonym grillowaniu gorący ruszt Czyszczę szczotką, dobrą szczotką przeznaczoną do czyszczenia grilla. Po wyczyszczeniu rusztu szczotką, jak ostygnie, nie będzie gorący, ale ciepły, używam rozpylacza do oleju. W środku, w tej buteleczce mam olej rzepakowy albo słonecznikowy. Kilka psiknięć wystarczy do tego, żeby ruszt był idealnie przygotowany. Jeżeli chodzi o to, co dzieje się pod rusztem, to zazwyczaj jak grill jest czyszczony na bieżąco, wystarczy, że przy, przy użyciu wilgotnej ścierki albo ręcznika papierowego wyczyścicie sobie tutaj te zwęglone resztki, które spadną do tacki ociekowej. Zaraz je jeszcze raz pokażemy. Natomiast wtedy, kiedy będziecie chcieli zrobić gruntowne czyszczenie, to bardzo łatwo to również można przeprowadzić. Wystarczy, że odkręcicie tutaj dwie śrubki, wyciągniecie palnik i macie dostęp do całej misy. Misę wykonaną ze stali czyszczę przy pomocy miękka ścierka, ciepła woda, płyn do naczyń. To samo z palnikiem. Jeżeli chodzi o palnik gazowy, można go czyścić wilgotną ścierką. Pamiętajcie tylko o tym, żeby od czasu do czasu przetykać te porty, przez które wychodzi płomień. Robi się to przy pomocy igły, tak żeby palnik zawsze działał sprawnie. Na sam koniec, to jest również fajne w tym grillu, wyciągamy sobie tackę, jeszcze raz to pokażemy. W zestawie macie tackę stalową, natomiast możecie sobie dokupić za parę złotych dosłownie tacki aluminiowe, tak żeby tego sprzątania było jak najmniej. Cechy i parametry tego grilla, na które zwracam szczególną uwagę. Po pierwsze, możliwość szybkiego przełączenia pomiędzy małym nabojem, kartuszem gazowym, a pełnowymiarową jedenastokilogramową butlą z gazem. Druga rzecz, żeliwny ruszt, który zapewnia Wam wysoką temperaturę i bardzo dobrą dystrybucję ciepła. To, że ten grill ma kompaktowe rozmiary i składane nóżki, jest dosyć lekki, bo grill waży dokładnie szesnaście kilogramów albo trochę ponad szesnaście kilogramów. Jest bardzo stabilny, jest dobrze wykonany i ma optymalną moc. Dla kogo przeznaczony jest taki grill? W grupie naszych klientów są to osoby, które myślą o grillowaniu w podróży. Jadę na wycieczkę, lubię wędkować, spędzam dużo czasu w lesie, spędzam generalnie dużo czasu na kempingu, wybieram taki grill. Natomiast są to również osoby, które grillują na tarasie albo na małym balkonie. Ten mały grill pokazał wielkie możliwości. Pamiętajcie tylko, że odpowiednia konserwacja i obsługa grilla jest kluczem do najlepszych efektów. Chcecie więcej? Zapraszam Was na naszą stronę w w w kropka grilloholicy kropka p l. To nasz sklep internetowy, w którym odkryjecie jeszcze więcej najlepszych grilli, akcesoriów, wędzarni, przypraw, sosów i wiele, wiele więcej. A dzisiaj dziękujemy za Waszą uwagę. Zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału.
A jeżeli macie pomysły na filmy z udziałem grilli w naszym wykonaniu, to napiszcie w komentarzu, o czym chcielibyście się dowiedzieć, co chcielibyście porównać, jaki film powinniśmy wykonać. Cześć!